Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale Overcooked 2, aktualizacja sezonowa 2020. I w dzisiejszym odcinku rozpoczniemy sobie rozgrywkę nowej aktualizacji, która została dodana jakieś 2 tygodnie temu. No i w zasadzie to jest tylko jeden portal do przejścia, bo jak dobrze pamiętacie, pozostałe portale były w wcześniejszej aktualizacji, czyli w 2019. No i mamy tutaj misję 1.1, tu nam się już kolejna odkryła, ale ze względu takiego, że mamy problem trochę z tą misją, bo ogólnie ta aktualizacja jest bardzo trudna, nie dajemy rady, aczkolwiek udało nam się przejść ten cały etap na 3 gwiazdki, czyli te 5 misji. No ale naprawdę niektóre misje powtarzaliśmy po kilka razy, ale nie martwcie się, my wam pokażemy, jak to przechodzimy na 3 gwiazdki.
No tą akurat misję, tą pierwszą, przechodzimy chyba w tym momencie 9. raz, więc bez zdziwienia, że jesteśmy trochę zdenerwowani albo jak gdzieś padnie jakieś niemiłe słowo. No bo to już zdenerwowanie bierze górę. Ileż można powtarzać jedną i tą samą misję.
Idź sól nastawiaj.
Idziesz?
No i idę. Te pierwsze jest gotowe, tylko nie mam soli.
I drugie też. To weź tam to sobie.
Okej. Sól jest razy 2, tak? Idź nastawiaj od razu następną, jak wydasz.
Tak. Jest już nastawiona jedna. I tam czeka w kolejce kolejna, którą możesz ty nastawić.
No ja wydaję teraz.
Dobra, idź. Tu jest jeszcze jedna gotowa. Idę z tym ogórkiem zrobić.
Czy...
Zrób samą rybę.
Okej. Idź, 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 idź. Ja poczekam. Tutaj niestety widzowie trzeba uważać, bo jak widzicie, jak przechodzimy po tych płatkach zielonych, to jak po jednym przejściu nam to się zapada i trzeba czekać na kolejne odrodzenie. Talerze są?
Już będę myć. Dobra. Kolejne dwie sole się robią. Jedna jest praktycznie gotowa prawie, że. Dobra. Dwie sole są na talerzu już, jak coś.
No to dawaj ten talerz. Tam masz pokrojone jak coś.
Dobra, ryba, glon i spitalam.
Ja idę po ten talerz. Okej?
No tam już masz z solą.
No wiem, widzę. Czekaj.
Ja pierdzielę. Ledwo, ledwo.
Dasz radę?
Dałam.
Czekaj, tutaj idzie ryba i do tego idzie glon.
<clears throat> No teraz jak nam to nie wyjdzie, to mnie chyba coś...
Skup się na grze, my mało gadamy, a pracujmy. Okej.
Okej.
Ryba. Ja robię drugie. Nastaw sole, pamiętaj o solach.
Dobra. Dobra, robisz drugie z rybą, tak?
Pokrój tą rybę tam rzuciłem ci dla mnie.
Okej.
Ja idę po talerz. Okej, tam idzie glon i... Dobra, ty idziesz.
Idę i muszę solę nastawiać, więc talerzy nie mogę wziąć na razie.
Właśnie talerze.
Dobra, biorę je.
Uwaga, uwaga, stój, nie idź nigdzie. Dobra, mamy to 571. Ej, mamy to już na chwilę obecną, ale pracujemy dalej.
Pracujemy, bo nam, żeby nam nic nie odjęło.
Właśnie o to chodzi.
Samą rybę.
Ja robię. Tylko talerz potrzebuję.
Dobra.
Masz tam talerze?
Mam.
Idę, idę.
Dobra.
Daj mi talerz. Idę. Uwaga, ja idę, ja idę.
Dobra. A ja wezmę to następne, wydam, ale nie mam z czym.
Dobra, powinno się udać.
Daj mi szybko rybę.
Dobra, dobra, dobra. Damy radę. Teraz się uda. Masz.
Dobra, to nie chcę.
No ale, no to wydaj to z rybą.
No ale no nie ma żadnego z rybą.
Mogłaś samą zrobić. No a dobra. Ja, udało się. 611. Powiem ci, że nawet lepiej nam poszło za pierwszym razem, niż się nam to udało na 3 gwiazdki zrobić.
To jest po prostu rekord. Ja nie wiem, jak nam się to udało, ale jestem po prostu przeszczęśliwa, że już więcej tej misji na oczy nie zobaczę.
Masakra, no mówię wam, drodzy widzowie, my to robili podejście chyba aż 10 razy. No ale mamy to na 3 gwiazdki na szczęście.
Super. Szczęśliwa jestem.
No ja też. To tak, pamiętam właśnie, że ta pierwsza misja była z 5 taka upierdliwa, co nie zmienia faktu, że jeszcze jakaś będzie. Ale w każdym razie udało nam się przejść tą misję na 3 gwiazdki, nie? No i mamy to. Kolejna misja będzie już w kolejnym odcinku. Tak jak wam powiedziałem wcześniej, będziemy robić po prostu jedną misję na jeden odcinek. Ze względu takiego, że no nie ma sensu robić więcej odcinków, bo ogólnie to jest tylko jeden portal do przejścia w tej aktualizacji nowej, a w tym portalu znajduje się 5 misji. No na chwilę obecną zostało nam 4, ale do zobaczenia w następnym odcinku z Overcooked 2, aktualizacja sezonowa, dodatki 2020. Pa, pa!
Pa, pa.